Czekaj, a tu zdobyli? Tak, tam zdobyli. Czyli tylko Sewilla dzieli nas od e, zanektowania republikańskiej Hiszpanii. Szybka wojna. Choć może na początku nie zachowało się, e, pierwszy desant nieudany, ale odsłonili Walencję i się udało. No, tym nie, nie wiem, czy ja wygram tam na tej Maladze, choć może. Tak, wygraliśmy. Pięknie, tam nie, o, zjęliśmy. Idziemy dalej. Oczywiście też ze wsparciem. Pięknie. Wróg nie, nie ma szans, dostaje ostre baty. Zaraz będzie koniec. Zbliżamy się do dwudziestego pierwszego tam sierpnia. I zaraz będzie Sewilla, ostatnia prowincja. Tak. Dajemy dyplomacja, Europa, Republikańska Hiszpania, dokona aneksji, okej. No i teraz musimy tu tylko wypędzić Wielką Brytanię. Czyli to tutaj, to tutaj, a to tutaj. Soldoby nadal przegraliśmy, ale w tradycji innych wygraliśmy. Wypędzenie Brytanii jest tu kwestią czasu. I od razu dobrze było zdobyć Gibraltar. Oczywiście też przemysł jakiś tu zdobyliśmy przez to. Niemcy też coś zdobyły, oczywiście. No i czemu to przeszło na korzyść Niemców? Ja to muszę wziąć stąd. To musi być nasze. Zaraz tu y, zrobię... Znaczy poza odcinkiem zrobię ten... Y, przejmę tę prowincję, a teraz zgromadzę się koło Gibraltaru, aby przejąć to. Więc wszystkie te nasze jednostki koło Gibraltaru. Przenieśmy się do Afryki, bo tam może nie, taki chaos się zrobił. Chaos. Mm, tam Niemcy w sumie walczą. Właśnie zobaczymy jak Niemcy. Gdzie Niemcy biorą od tyłu nasz, naszych wrogów, Wielką Brytanię. Hmm.
Tu góra. Tu góra. Tylko tak, dobra. A to tu Muldan. No, gdzie jest nasza zmotoryzowana? Gdzie jest nasza zmotoryzowana? Dywizja. My wiem, że mieliśmy tutaj. Tu jest. Niech odbija smalem. Sukcesem jeszcze, jeszcze to się trzyma, nasza wielka, nasza włoska Afryka Wschodnia, to jest sukces dla nas. W sumie to dzięki Niemcom. Zajmiemy jeszcze Gibraltar na koniec, tak, taka ważna wyspa. Choć może się uda. O, może uda się piątką? Oj nie. To mają aż trzy. Sprowadzimy wszystko, co mogę do Cadisa. I teraz będziemy tylko czekać na te jednostki. I niedługo prowadzimy atak na Gibraltar. I Wielka Brytania i jej sojusznicy będą mieli zablokowany wstęp na Morze Śródziemne, co będzie wielkim sukcesem. Oczywiście. Niemcy tu idą. Też. Poczekamy, poczekamy. O, tu przeszło na nasze. Widzimy, tutaj mam dosyć większą część. Czekamy gdzieś do dwudziestego siódmego, pod koniec więcej niż września, bo muszą się nasze jednostki jeszcze zorganizować, żeby były w pełni zorganizowane. Bo tak, to są słabo zorganizowane. Idą posiłki oczywiście. Czekamy do połowy, do października końca i zaatakujemy Gibraltar. Oczywiście tak dla bezpieczeństwa zostawię tu kawalerię. Będzie zaczynać w Madrycie. Czy podzielę to na trzy. Tutaj trzy. A dwa wyślę tutaj. I będzie idealnie. Czy do Madrytu. No i proszę Państwa, to udany odcinek, aby zajęliśmy Hiszpanię w połowie, czy większej połowie. Troszkę też tam nam Niemcy pomogły. O, Niemcy szaleją w Afryce i w Ameryce.
Zbliżamy się też powoli. On Niemcy zrobił desant w Norwegii, więc wreszcie do niego przystąpiły. Ale nie za bardzo im to się chyba tam udaje. No ale Niemcy tu szybko odbudują się. To Niemcy. Dobra, poczekamy do końca października, nazbieramy dużo oddziałów. A myślę, że myślę, że możemy zaatakować. dwadzieścia na trzy, dwadzieścia pięć na trzy. Czyli prawie wszystko, co wysłaliśmy do, do Hiszpanii. Walczy o wysepkę Gibraltar. I wygramy. Tylko zobaczę, czy się wzmocniła nasza ta jednostka. Jednostki. Tak, już są obydwie morskie. Oczywiście bardzo cieszy. Zyskujemy też powoli handel od Hiszpanii. Dam troszkę na zapatrzenie z tego względu. I teraz będziemy mieli takie jeziorko Morze Śródziemne, bo mamy już Suez mamy już dawno, jest włoski. Widzimy, się odbudowała włoska Afryka. Widzimy, Niemcy tam naprawdę niszczą Wielką Brytanię.